Witam Was na odcinku na moim kanale. Słuchajcie, jest mała sprawa, bo to jest ten znowu Tycoon, ale jak ja sobie nagrywałem i mi moje nagranie się ogólnie popsuło i tutaj tak o zrobiłem. Rozbudowałem to tutaj. Kupiłem na tamtym nagraniu i tamtą salę też zrobiłem na tamtym nagraniu. Znaczy, popsuło mi się tamto nagranie i niestety, no jakby wam to powiedzieć, no po prostu się zrobiła kupa. Kupa była. No i taki jest tutaj pokój taki o zrobiłem na tamtym odcinku, który się nie zapisał u mnie. Chciałem go jeszcze ratować, ale się nie udało. No ale jak widzicie, szkoda, że nie widzieliście budowy. Teraz będziemy robili taki pokój sztuki w dzisiejszym odcinku. Możecie zostawić łapkę. Komentujcie moje filmy. No jak chcecie, jak się podoba wam się, co ja robię, to możecie też suba. Naprawdę, nie zachęcam do suba. Znaczy nie chcę, żeby... Znaczy jak ci się nie podoba, co robię, to nie dawaj suba. Ale jak ci się podoba, to jest fajne i będziesz miał subskrypcję z dzwoneczkiem, to będziesz dostawał powiadomienia z mojego kanału, jak wrzucę film. To akurat jest fajne. A i nie wiem, czy zauważyliście, ale w tle jest muzyczka. Ogarnąłem muzyczkę. Ogólnie. No bo na poprzednim filmie z tego Tycoona mi prawa autorskie wywaliło. Niestety. Bo w tej grze była muzyka z praw autorskich, z prawami autorskimi. No i teraz jest inna muzyczka bez praw autorskich. Oczywiście znowu czarne banery. Niedopracowane.
Okej, tego. W następnym odcinku zrobimy sobie eksplorację akwarium. Tak podejrzewam. Ale jeszcze nie mówię, co będziemy robili w kolejnym odcinku. Ale mi się wydaje, że to będziemy robili. I słuchajcie, kolejny odcinek to już będzie z Plants vs. Zombies Garden Warfare Neighborville. Akurat. Będzie odcineczek ogólnie. To piszcie w komentarzach, czy chcecie w ogóle, żebym nagrywał Plants vs. Zombies Neighborville. I piszcie, czy chcecie więcej Robloxa, czy chcecie bardziej więcej tego, więcej Plants vs. Zombies, bo mi to jest obojętne. Znaczy w teorii mi się trochę lepiej nagrywa Robloxa. No ale no, po prostu tak. A dzisiaj ja sobie pogadamy z moją pracowniczką. Pani pracowniczko, co pani... Dziękuję, chuligan. Proszę. Szczerze mówię, nie bardzo rozumiem wszystkie te muzealne ry. Muzealne. No i to jest pewnie jakieś artefakty? Nie. Nie wiem. Jeszcze raz, co chcesz powiedzieć, Harila? Deweloperowi kończą się pomysły na dialogi. Okej. To coś jeszcze? Nie. Dobra. To jeżeli nie, to nie. Ja tu pieniądze potrzebuję, pitos. Dawaj, dawaj z kasy pieniądze. Ale ta sala tyle zarabia, że masakra. Ta też dużo zarabia, tylko dlatego, że tu nie zbierałem dawno pieniędzy.
Dobra. Jestem bogaty, mam prawie pół miliona. Pum. Pum, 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 pum. Ło. 90. Zarabiamy pieniądze. Pieniądze. Pitos. Pieniądze. Lecimy kupić kolejną rzecz. I od razu sobie odbierzemy pieniądze. 90! Czerwone mam malowanie kropek. Popatrzmy na te piękne obrazy. Tu mamy jakieś miasto, tu mamy jakiegoś bambusa. Tu kolorowe schody. Tu mamy malowanie. O kurde! Malowanie zebry, malowania zebry. Tu mamy biały trójkąt. Chyba trójkąty. Poprawiam tutaj autora. O. Antek. C I E M A N T. Siema Antek. Siema. Co tam? U C B. Nic. A I A N, A, G, R, E, P, A, F, I, N, A, N, I, U, T, U, U, P, O. YouTube. A ja nagrywam film na YouTube. YouTube. P, O, Z. Pozdrawiam na filmie. Pozdrawiam, Antek. Jak sobie zamknąć? Nie, nie czytaj. Nie, P, U. Nie. Nie czytaj po polsku. Nie, nie wiem, o co Antkowi chodziło. A jeżeli Antek kiedyś to będziesz... Nie. Nie rozumiem cię, Antek. Co ty napisałeś, ale okej. Ale jakbyś kiedyś to czytał, to serdecznie pozdrawiam. Trochę śmieszne, no, że mój kolega dołączył. W ogóle się nawet tego nie spodziewałem. Ogólnie. Piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach pozdro Antek. Może kiedyś to zobaczy. Ogólnie.
No to i to teraz chyba już skończyliśmy to pomieszczenie. Tak mi się wydaje. No teraz tutaj jeszcze inne. No to no ja coś ogólnie nie widzę. No nie ma tu już nic. To gdzie ja mogę coś kupić? Tam mogę coś kupić, ale nie, są tu jednak rzeczy do kupienia. A już to całe dół zrobiłem. Nie. Nie. Nie czytaj po polsku. Nie czytać po polsku. A, N, G, I, Angl. Nie czytaj po polsku, nie czytaj po polsku. Nie. Chyba mu chodziło, no że ten YouTube. Ale co ja ci powiem, jak ja o tym nawet nie wiedziałem. Wow! Będę już coś z tego zarabiał, bo ławeczkę postawiłem, nie, okej. Tylko gdzie jest Antek? Słuchajcie, widzimy się u Antka. Patrzcie, jestem u Antka. On dopiero zaczyna swoją zabawę. Ogólnie. A my wracamy na mój tycoon. No. Dobra, mamy już dużo pieniędzy. Ja sobie zabiorę wszystkie pieniądze. I będziemy kończyć. Ogólnie.
Mamy już 800 tysięcy. W następnym filmie wydamy ten cały, można powiedzieć, że słuchajcie, dobra, dobijamy milion. Milion dobijamy. Jak będzie po milionie, dobra. Dobra, i z tym jednym równym milionem kończymy ten odcinek. Dziękuję wam, że jesteście do tego momentu. To no, to. Cześć!